About what he wants and just sits on his broke ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no.
Cześć, cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Będziemy grali sobie w Brawl Stars i opowiem wam, co się zadziało na moim koncie, bo dawno ogólnie to nie nagrywałam na YouTube'a, bo miałam bardzo, bardzo miałam mało pamięci w telefonie. Ym, opowiem wam, co się stało. O, dobra. Na, najpierw odbierzemy sobie ze sklepu coś. O, znowu darmowa skrzynka. Wczoraj też taką miałam i trafiłam z niej kogoś, ale nie powiem wam kogo. No tutaj akurat też nic nie dostałam. Są przebrania takie. Yy, jest chiński Nowy Rok, więc oni po prostu dodali takie rzeczy. Yy, przebrania są. Jest taka Salinani, chciałabym ją mieć, ale nie chcę. No ale znaczy, yy, oszczędzam pieniądze na, na Colette. Tutaj to za dużo kosztuje, tego nie kupię. No i ogólnie to tak działa. O nie, czemu mnie wywaliłaś? Aha, dobra. Trudno. Yy, dobra, powie, opowiem wam tak. Yy, inaczej wygląda lo, lobby w, w wydarzeniach. To trochę yy, mnie zdziwiło. Yy, I patrzcie, jest takie coś, że wielka gra to jest oddzielnie od tych wszystkich. Wszystko jest po prostu na innym miejscu. Ym, ale fajnie to wygląda. Ym, jest też tak, y, że, za, że jutro, znaczy no może za dwa dni, tak, za dwa dni będzie po prostu nowy sezon, sezon piąty i tam będzie pułkownik chyba, yy, ten piesek taki, nie wiem, jak on się nazywa, ale będzie taki piesek, co nie? I tutaj jak macie to, wielka gra, co nie? To tutaj wam się pokazuje, że tutaj macie kilka poziomów, co nie, tego też wcześniej nie było. Teraz wam opowiem, jakich mam teraz zadymiarzy. No, Shelly, na Shelly zdobyłam Star Power niedawno, bo ulepszyłam ją sobie na, na dziewiątą moc. Tutaj się nic nie zmieniło. Dostałam Ems i mam jeszcze studentkę. Nic innego. No, jego mam. <laughs> Nie wiem, dobra, gdzie ja jestem, nawet nie wiem. Dobra, dostałam Piperkę. Bardzo się z tego ucieszyłam, ale wiecie, ja już nie nagrywam, jak otwieram megaboxy, bo zazwyczaj z nich nic nie wypada, ale no wypadła akurat Piperka wtedy i kupiłam sobie jeszcze tą różową.
Za gwiezdne punkty. Yy, Bibi nie mam nic u niej, dobra. O, dostałam B i kupiłam do niej, yy, no, skina, yy, Biedronkę. Yy, dostałam Nani. Wiem, że dużo tutaj się zadziało. Dostałam Nani. Yy, yy, dostałam Byrona, tak, dostałam Byrona. Bardzo się z tego ucieszyłam. To mój pierwszy mityczny zadymiarz. Dostałam Gale'a, tak, to było wczoraj. Ja wczoraj dostałam Gale'a, serio. Kiedy był u mnie kolega, to ja dostałam po prostu Gale'a, co nie? Ja sobie go teraz ulepszę. Ale serio, dostałam Gale'a. Bardzo się zdziwiłam, że ja go dostałam. Ja bardzo się zdziwiłam, co nie? Yy, I bardzo się ucieszyłam, bo teraz mam yy, trzech na... Dobra, no może na pięciu z, za niedługo. Mam trzech na pięciu mitycznych zadymiarzy, tylko teraz muszę mu wbić trochę większą rangę, bo mam na pierwszą. A Colette? No u Colette się nic nie zmieniło, ale niedługo będzie do niej skin, więc odkładam sobie gemy. No, u niego też się nic nie zmieniło. No i y, tak ogólnie właśnie... Mm, <laughs> przepraszam, bo jestem trochę, nie wiem, mam katar. O, mogę go ulepszyć. Nie wiem, czy go ulepszać. Lepiej wybrać sobie jakąś postać inną. Chyba. Mm, do kogo chciałabym mieć Star Power? Mm, y, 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 mm. Chciałabym mieć Star Power do, mm, do tego gościa, ale ja w ogóle... Ja, ja w ogóle go nie ulepszałam. Dobra, <laughs> trudno. Albo do Nani, do Nani chciałabym mieć cokolwiek. Tak, cokolwiek do Nani, dobra. Ym, tak, i mam osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć pucharków. Tak. I niedługo będę miała megaboxa za dziewięć tysięcy. I też się bardzo cykam tego. Dobra, zmienimy sobie kolor nazwy na ciemniejszy taki trochę. Yy, I wiecie co? Po prostu ja nie wiem, co tu się stało tam z tym Gale'em. Dobra. Yy, weźmy sobie starcie w trybie yy, duo. No i zagrajmy sobie Edgarem, no bo czemu by nie zagrać nim? Ym, no i widzicie, tu jest taka e, właśnie Colette. Na tym obrazku była. O, widzicie? No i gramy nawet sobie z Gale'em. A mówiłam o Gale'u. Ym, wiecie, wcześniej mia- ym, ja tak miałam taką twórczą myśl, bo ja mam, bo ja mam też tablet, który ma chyba jakieś pięć lat. Nie wiem, ile on ma lat. Ale ma bardzo dużo. Z dwa tysiące szesnastego tam są, są rzeczy, więc wow. I ja tam miałam kartę pamięci, słuchajcie. I ja teraz miałam taką myśl, bo w ogóle nie, w ogóle ja nie miałam miejsca na telefonie. I miałam taką myśl, ej, a, a, co, a co jeżeli może zrobimy tak, że przełożymy tamtą kartę z tableta na telefon? No i właśnie dzięki temu powstał ten odcinek.
Yy, dobra, zbiera to, zbiera to człowieku i zaraz się odradzam. I możemy zabić yy, Colette. Nie, chyba już nie. Jednak nie, jednak nie zabijemy Colette. O nie, tam jest Sandy. Ja bym chciała mieć Sandy, bo Sandy to jest taka dobra raczej postać, moim zdaniem. O Jezu, co miało być w ogóle? No chodź tu. Dobra, jest, jest, udało się. Udało się. O nie. O nie. Nie, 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 ty naprawdę mnie nie chcesz zabić, co nie? Ja to wiem. <laughs> Już się bałam, że mnie ktoś zabije. No chodź tu, Colette. Przecież wiem, że chcesz mnie zabić. No, no chodź tu. Dobra, nie. No to idziemy. Ło, ło, ło. Ło, ło, ło. Zaraz ci... O nie. Nie, ja nie miałam szans w ogóle. Dobra, ale zostaliśmy z zero pucharków. <laughs> Mm. Postanowiłam, że weźmiemy sobie Byrona. Nie wiem, tak po prostu. Tak myślałam. No i możecie mnie dodawać w Brawl Stars. W opisie macie mój kod, który trzeba wpisać. <laughs> Przepraszam, jestem, y, trochę mam katar. Jestem trochę mam katar, no jak to brzmi. Ym, no ja mam Surge'a. Ja mam Surge'a. Ja y, go dropnęłam, kiedy byłam u moich kuzynów w jakieś tam lato. Nie wiem, kiedyś tam. Ja po prostu otwieram Megaboxa, chyba z karnetu. Y, I y, po prostu go dostałam. Nie chciałam, człowieku. Dobra. Y, jak dostałam Surge'a, co nie? Takie omega Surge, co nie? A teraz jak kogoś dostaję, to zależy z jakiej skrzynki, bo jeżeli jest z jakiejś małej skrzynki, co nie? To z tej małej, małej na mniejszej, no bo tak dostałam Gale'a, to wtedy się bardzo cieszę, co nie? Bo to jest mityczna postać. Jezu. Mityczna? Nie, chromatyczna postać. I ym, z małej skrzynki. Czyli jeszcze lep- czyli jest jeszcze lepiej niż kiedy dostaniesz z Leona z, z małej skrzynki. Jezu, nie, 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 nie. Dobra, chodź tu, chodź tu, robot. Chodź, chodź, ja zabiorę ci te. Dobra, to ty go rozwal. Dobra, dobra, jest okej. Damy radę sobie z nimi. Ale dlaczego drugi robot? Jeju, już trochę ich jest za dużo. No i oczekujcie odcinka z B S P, bo będzie niedługo.
Dobra, wygraliśmy. Będzie jak y, próbuję zagrać jakiś parkour trudny chyba? Nie wiem. Zależy. Mm. Brakuje nam jeszcze dwunastu pucharków, słuchajcie. dwunaście, dwanaście pucharków i już będziemy mieli megaboxa. Za dziewięć tysięcy. Niedługo ja wbiję dziesięć tysięcy pucharków. A pierwszy odcinek był chyba yy, dziesięć miesięcy temu. Ja w tyle... Ja chyba w rok wbiłam dziewięć tysięcy. No może więcej, ale może więcej ym, dni, ale no słuchajcie, to dużo, co nie? Tak w rok wbić. Mniej więcej w rok. Tam był tik! Przecież mogliśmy go zadźgać. Zadźgać. Nie wiem, jak chcecie, to mogę nagrać wam odcinek z Among Us. Nie wiem, i tak to tam będzie mało tych rzeczy, więc do robienia. Ale nie wiem, mogę nagrać wam. Tak ogólnie to ja nie... Ej, co? Dlaczego dwie osoby mnie oglądają? Co? Łota, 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 łot. O Jezu, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba je zabić. Dobra, jest, jest. Chodź tu. No chodź tu, chodź tu. Chodź tu, wiem, że chcesz mnie zabić. Tak! Dobra, ale teraz nie wychodzimy, tylko po prostu jedziemy dalej, co nie? On sam... Nie! No dobra, zaakceptuję, ale... Ale to później zaakceptuję. Jeszcze jak zdobędę dziewięć tysięcy pucharków. Yy, wow. Bo ja za dużo to ja w Brawl Stars nie gram. Ale słuchajcie, wow, ja się tak cieszę z tego, że będę miała tyle pucharków. No co, moja podróba po prostu jest tam, stoi. Tam moja podróba jest, trzeba ją zabić, ale to później. O, no właśnie. Podróbo. O nie, oni mnie zabiją. Oni mnie zabiją we dwoje. No chyba, że oni się najpierw zadźgają. Nie, raczej nie. <laughs> Dobra, ja czekam, aż się odrodzę. Mm, dobra, jestem, jestem. O nie, o nie, ja się boję. Oni wygrają. Ta moja podróba wygra. Ja to wiem. Tak, zabiłam ich!
Jakim cudem? Wow. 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 I wow. Ale serio. Oni nawet mogą mnie, za- mnie zabić i tak ja zdobędę dziewięć tysięcy. To jest ta runda. To jest ta runda, w której zdobywam dziewięć tysięcy pucharków. Wow. Dobra, i teraz zdobędę dziewięć tysięcy. Dobra. Jeju. Jeju. Ja mam... Nic nie wypadnie z tego megaboxa, ale wow. Wow, jak ja się cieszę. Mam dziewięć tysięcy pucharków. Wow. Dobra, odbieramy to i nic z tego nie wypadnie, ale to z tego. No mówiłam, ale dobra, dobrze jest, okej. Ale i tak się cieszę. Dobra, to już koniec tego odcinka. Ym, no możecie dołączać do mojego y, klubu Makaroniki i po prostu po prostu dołączajcie i bardzo się cieszę ze wszystkiego, co tu się odwaliło. Dobra. Pa.